Najczęstszymi czynnikami powodującymi drgawki są gorączka, uraz głowy, infekcja mózgu, zadławienie, alkohol, odstawienie narkotyków, skrajnie niski poziom cukru we krwi, narkotyki, toksyny, stres, a także wysokie ciśnienie krwi. Dane naukowe wyraźnie pokazują, że dieta ketogeniczna skutecznie eliminuje napady padaczkowe. Ważne, żeby stosować zdrową wersję tej diety. Głównym źródłem paliwa, na którym nasz organizm powinien działać, są to ketony, nie glukoza. Jest to również preferowane źródło paliwa dla mózgu. Stosowanie ketonów w leczeniu napadów jest bardzo ważne, gdyż mają one właściwości przeciwdrgawkowe. Stabilizują pobudliwość neuronów, a także modulują neuroprzekaźniki. Wspomagają mózg, a także hipokamp, gdyż zwiększają jego biogenezę mitochondrialną. Ketony również chronią mózg i neurony przed stresem oksydacyjnym. Więc jeśli cierpisz na napady padaczkowe, jak najszybciej przejdź na zdrową wersję diety keto i rozpocznij post przerywany. Spożywaj olej z wątroby dorsza, dodaj do diety drożdże spożywcze w płatkach, a także ćwicz.